Witajcie, z tej strony kanthall, Indie po polsku. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić OlliOlli. Jest to gra zręcznościowa z deskorolką w roli głównej od studia Roll 7. Gra nawiązuje do legendarnej już serii gier o deskorolce o tytule Tony Hawk Pro Skater. Oczywiście jest to gra niezależna, dlatego będziemy mieli tutaj różnicę, która determinuje rozgrywkę. Mianowicie w Tony Hawk Pro Skater mieliśmy w pełni 3D świat, tutaj niestety ten świat jest w rzucie 2D, przez co rozgrywka jest zupełnie inna, ale myślę sobie równie interesująca co we wspomnianej produkcji. Miejmy nadzieję, że was to zainteresuje, ponieważ ja wsiąknąłem na dobre. Zaczynajmy, żebyście mogli zobaczyć, czy chcecie poświęcić na tą produkcję swoje pieniądze. I tak oto mamy tutaj kilka różnych map, na których będziemy mogli toczyć rozgrywkę. Niestety ja w tym momencie nie mam odblokowanej żadnej poza tą pierwszą Urban, w której się zaczyna, dlatego też będziemy skazani na ten poziom. I tutaj chciałbym wam pokazać, moi drodzy, piątą część, która jest częścią amatorską. Mam tutaj już odkrytą część profesjonalną, ale boję się tam zaglądać, ponieważ jest ona naprawdę niesamowicie trudna i chciałbym się jeszcze przygotować, zanim tam przejdę. Zaczynajmy część piątą w trybie amator na poziomie urban. I tak oto, moi drodzy, tutaj mamy punkty, które zdobyłem sobie w najlepszym wyniku. Jak widzicie, są to prawie 24 tysiące. Moim zadaniem będzie zdobyć około 70 tysięcy punktów na tym poziomie, żeby zdobyć sobie kolejną gwiazdkę. Maksymalne combo, jakie muszę tutaj wykonać, to 35 tysięcy. Jest to naprawdę bardzo dużo i powinienem, moi drodzy, jeszcze tutaj osprejować takie puszki. Zobaczymy, czy mi się to uda. Zaczynajmy. I tak oto moja postać będzie poruszać się samodzielnie. Ja będę musiał celować sobie strzałką w dół, ale niestety, moi drodzy, jak widzicie, w tym momencie ona upadła, ponieważ nie wyliczyłem, kiedy muszę podskoczyć. Czasem zdarza się coś takiego i niestety w takim momencie nie jesteśmy nic w stanie zrobić, a dodatkowo jeszcze, jak widzicie, moja postać miała coś takiego jak sloppy, czyli poślizg. Niestety przez to również upadła na ziemię i rozgrywka została zakończona, ponieważ tutaj w tej produkcji mamy tak, że nasz bohater ma tylko jedno życie. Niestety tak jest, jest to naprawdę bardzo trudne, ale czasem, moi drodzy, trzeba poświęcić trochę, myślę, swojego czasu, żeby nauczyć się danej gry, a tutaj jest to naprawdę bardzo dobrze punktowane. Dzięki temu, że poznamy podstawy rozgrywki w produkcji OlliOlli, to później nam pójdzie o wiele łatwiej. Jak widzicie, w tym momencie niestety mimo wszystko, mimo wszelkich starań moja postać kolejny raz upadła, ale wynik punktowy był bardzo dobry, ponieważ miałem w tym momencie 20 tysięcy.
Oczywiście, jeżeli jesteście zaznajomieni z deskorolką, z tymi wszystkimi trikami, z tą subkulturą, to będziecie mogli tutaj stworzyć wasze ulubione triki w bardzo łatwy i przystępny sposób, nie wychodząc za ekran komputera i, moi drodzy, będzie to naprawdę bardzo przyjemne. Ja oczywiście znajduję tutaj ogromną radość, niestety, jak widzicie, nie jest to zadanie najłatwiejsze, ponieważ trzeba się niesamowicie przyłożyć. I w tym momencie trochę zepsułem kolejny raz, ale miejmy nadzieję, że o wiele dalej sobie dojadę. Chciałbym oczywiście ukończyć sobie ten przejazd, ale jeszcze bardzo dużo metrów dzieli mnie od mety. Już widzicie, moi drodzy, tutaj krzyki widzów i doszedłem sobie do samego końca. Dzięki temu odblokowałem nowy poziom. Bardzo przyjemnie. Zobaczmy sobie, czy tutaj ten poziom już mogę wykorzystać. Oczywiście, moi drodzy, jest to poziom Junkyard. Przejdźmy sobie do niego. Ja chciałbym zobaczyć, jak on wygląda i co tutaj mamy. Moi drodzy, bardzo dużo trudnych zadań, ale mnie to w tym momencie nie interesuje, ponieważ ten poziom jest na tyle przyjemny, że chciałbym sobie taką próbną rozgrywkę w tym momencie odbyć. Jak widzicie, są tutaj naprawdę duże wysokości. Oczywiście normalnie w prawdziwym świecie nie przeżylibyśmy skoków z takich odległości, ale tutaj w grze komputerowej nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak sobie szybować w powietrzu. Moi drodzy, to było OlliOlli, bardzo szybki rzut oka na produkcję. Mam nadzieję, że gra Wam się spodobała tak samo jak mi i będziecie chcieli ją zakupić. Polecam serdecznie, ponieważ już niedługo będzie promocja na tę grę, a dzięki temu będziecie ją mogli zdobyć taniej. Dzisiaj dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Pozdrawiam, cześć!